Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam pyszny przepis na miodownik z serem, a w zasadzie z gotowanym sernikiem pomiędzy. Do tego jeszcze orzeszki w karmelu chrupiące. Pyszne ciacho. Nie tylko na święta, ale i na co dzień. Trochę pracy, ale naprawdę warto. Zapraszam na przepis. Składniki wypisałam również pod filmem.
Zaczynamy od roztopienia stu gramów masła. Masło roztopione możemy zdjąć z ognia i przestudzić. Masło już przestygło, możemy zagniatać ciasto. Do misy robota wsypuję pół kilograma mąki pszennej tortowej. Dodajemy również dwa całe jajka, roztopione i przestudzone masło, dwie łyżki miodu, pół szklanki cukru i łyżeczkę sody oczyszczonej i łyżeczkę proszku do pieczenia. Zagniatamy gładkie ciasto. Ciasto mamy gotowe. Musimy go podzielić na dwie części i każdą rozwałkować osobno na placek. Przygotowałam sobie blaszkę dwadzieścia cztery na dwadzieścia osiem centymetrów. Wyłożyłam papierem do pieczenia, a z tego względu, żeby potem łatwiej ciasto było mi wyjąć z blaszki. Musimy teraz ciasto rozwałkować na spodzie. Ja sobie je pokroję w plastry, będzie mi łatwiej potem wałkować. Ciasto przygotowane wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do stu siedemdziesięciu stopni i pieczemy około dwunastu do piętnastu minut. Później robimy to samo z drugą częścią, e, ciasta. Pieczemy drugi taki sam placek.
Placki po upieczeniu studzimy.
Zrobimy teraz masę serową, w zasadzie sernik gotowany do środka. Musimy w dużym garnku rozpuścić dwieście pięćdziesiąt gramów masła razem z cukrem, półtora szklanki i jednym opakowaniem cukru waniliowego. To nam się pomału niech rozpuszcza. A my w międzyczasie zmieszamy ze sobą sześć łyżek mąki ziemniaczanej razem z pięcioma jajkami i szklanką mleka. Musimy wszystko razem dokładnie zamieszać, najlepiej taką trzepaczką. I gotowe. Masło nam się tu już z cukrem pomału stopiło. Będę teraz dodawać po trochę twaróg. Może być tradycyjny, zmielony dwukrotnie lub z wiaderka, ale mocno gęsty, taki jak u mnie, że nie jest wodnisty. Kilogram. Dodajemy po trochę i mieszamy.
Najlepsza jest do tego rózga, bo dzięki niej dobrze rozmieszamy ser z resztą składników.
Zaczyna już pomału bąbelkować, więc możemy dodawać pozostałe nasze wymieszane składniki. Jeszcze raz je zamieszajcie, bo mogła mąka osiąść na spodzie. I wlewamy. I gotujemy, aż mocno zgęstnieje i znowu zacznie bąbelkować. Widzicie, już zaczyna mocno gęstnieć. Musimy jeszcze chwilę poczekać, aż się zagotuje, żeby mąka już nie była surowa.
Wtedy wyłączamy gaz i odstawiamy naszą masę na około dziesięć minut, nie dłużej.
Odczekałam dziesięć minut, żeby masa nie była już tak mocno gorąca, żeby była jeszcze ciepła, ale nie już taki wrzątek. Przełożyłam sobie do blaszki z powrotem, już bez papieru, pierwszy placek i wyłożę na niego moją masę. Rozprowadzimy ją po, po całości. I na wierzch drugi placek. Dociskamy go do spodu i zostawiamy. Możemy zająć się orzeszkami. Na patelni roztapiam sto pięćdziesiąt gramów masła razem z połową szklanki cukru i miodem. Tego miodu około trzech łyżek. Jeszcze tylko orzeszki. Ale to dopiero jak się rozpuści masło z cukrem. Masło się roztopiło, cukier również. Orzeszków dajemy trzysta gramów. Ja daję orzeszki solone, bo moje dzieci lubią, jak jest karmel lekko słony. Ej, oczywiście możecie użyć normalne, niesolone. Mieszamy i jeszcze smażymy nasze orzeszki około pięć siedem minut. Gorące orzeszki w pięknym karmelowym kolorze wylewamy na nasz placek.
Rozprowadzamy je równomiernie po całym wierzchu i zostawiamy do całkowitego wystygnięcia. Jak ciasto jest już zimne, przekładamy do lodówki. Kroić najlepiej jest na drugi dzień, a smakuje najlepiej na drugi albo nawet na trzeci, jak placki porządnie zmiękną. I gotowe! Możemy wcinać. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!